No, siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. No cóż, kobyłka u płotu, słowo się rzekło, zaczynamy. Zaczął się nowy rok, przygotujemy się do następnego sezonu, a więc techniki spinningowe. To jest bardzo ważne, kochani. Dzisiaj sobie powiemy, weźmiemy na tapetę drop shot. Technika, kochani, znana, ale nie zawsze, nie do końca i nie dla wszystkich, więc sobie ją przybliżymy troszeczkę. Bo jak wiemy, technika ta powstała w ogóle do łowienia punktowego, nie do łowienia spinningowego, ale jak to wędkarze zawsze sobie wyczaili moment, że popróbujemy tak, popróbujemy tak, no to jest normalne, to jest wędkarstwo, poszukiwanie lepszych technik, lepszych sposobów, prowadzenie i tak dalej. Także dropshotem już się łowi, kochani, nie tylko punktowo w miejscach. Kiedyś była wielka afera koperkowa, o Jezu, co to nie było, jaki to wertykal, a to, a tamto. Dzisiaj na werta łowią nawet na live'ie i tam widzę na filmikach, nieważne. Zresztą kiedyś to było straszne, to Jezus, były tematy, jak tylko drop shot się pojawił, afera domorosłych prawników, tam o Jezu się znalazło pół internetu, wszyscy wiedzieli najlepiej, wertykal zabronione i tak dalej, no ale nieważne. Dzisiaj łowi ten, na ten sposób, tą techniką bardzo wielu kolegów, łowią normalnie, spinningują, rzucają, prowadzą, bo jest to technika przydenna, przy dnie. I co, kochani? Najpierw zaczniemy sobie tak. Budowa prosta, jak budowa cepa, że tak powiem. Ja to robię od razu, kochani, na y, monohard, czyli to jest twardsze od żyłki, trochę bardziej miękkie może od fluorokarbonu, ale jest bardzo dobre, trwałe. To jest akurat zero czterdzieści. Tu mamy, tak jak powiedziałem, pętelka na końcu do szybkiej zmiany technik. Mamy haczyk, kochani, i tu jest wyżej już, na samym końcu jest ciężarek. Jak widzicie, jest to ciężarek zaciskowy, że tak powiem. Zaraz powiem dlaczego. O, zaraz nawet sobie wezmę jakąś byle jaką wysokość. O, i już mamy, już mamy wyżej, a na końcu mamy, kochani, ja bynajmniej daję, to jest moja propozycja, zwykła śrucina, jak do spławikówki, jak do wyważania spławików. Śrucinę daję taką gram, niecały gram, z tego względu, że jak zmniejszam, yy, o Jezu, poplątałem coś. Jak zmniejszam ciężarek, znaczy zmniejszam odległość, bo to jak widzicie to jest zaciskowy, czyli mogę go montować na każdej dowolnej wysokości. O, tutaj już zagiąłem trochę, no dobra. Na każdej dowolnej wysokości można sobie go montować. Na przykład yy, Inaczej powiem, tak żeby nie namieszać. Dlaczego akurat polecam ten ciężarek? Bo wielu łowi po prostu przywiązują na koniec ciężarek, ustala sobie jaką wysokość, no ale to tylko łowimy wtedy na tej wysokości i tak dalej, a czasami jest właśnie gwoździem programu odpowiednia odległość od haczyka od ciężarka, z tego względu, że inaczej powiem, bo dużo gadania, a mało z tego wyniknie. Zobaczcie, kochani, na przykład ja sobie wezmę tutaj bardzo blisko, zaciągnę, patrzcie, to jest naprawdę pięć, sześć, siedem centymetrów, osiem, dziesięć, lekko sobie zaciśniemy i już mamy tak króciutki. I prowadząc przy dnie, przynęta będzie szła po samym dnie. Ciężarek będzie łomotał, młócił i tak dalej, to tam dno wzniesie nam fale, moje fale, jakiś tuman tego mułu, osadu, ślad i tak dalej, rybka na nim i czasami jest tak, że to właśnie tylko w ten sposób będzie brało. Dacie trzydzieści czterdzieści centymetrów wysokość i już może nie być. Kiedy ryby żerują lekko nad dnem i tak dalej, no to jest idealnie. Kiedy one są w miarę aktywne, to nawet jakieś troszeczkę nad wyżej, one wyskoczą, wezmą, bo no, lubią, akurat im się w tym momencie będzie podobało. Ale czasami, a szczególnie właśnie jesienią i tak dalej, jedynym lekarstwem jest, i to wtedy przypomina nam Tokyo Rig. To, zresztą Tokyo Rig po tego już kiedyś pokazywałem, ale wrócimy jeszcze do tego tematu, bo to jest bardzo ciekawa technika, ciekawy sposób. Ale w tym momencie jest prawie jak Tokyo Rig. Króciutko, tylko Tokyo Rig, tutaj mamy ten drucik sztywny, a tu jest na żyłeczce. Ale mamy jak Tokyo Rig przy samym dnie i w ten sposób, kochani, można zwiększać odległości. Na przykład sobie zrobić, dajmy na to tutaj y, tą żyłeczkę, ten, y, tutaj tym, y, no, hamulcem, że tak powiem, no bo śrucina zabezpiecza nam spadnięciu ciężarka, bo jest to zaciskowy. Gdyby się wyśliznął czy tak dalej, to zawiśnie nam na tym, nie stracimy go, to jest raz. A po drugie daje nie stopery, tylko, nie, bo zakładają niektórzy zwykłe stopery, nie zakładam stoperów, żeby mi się tam nie skręcała przy dnie, żeby ta żyłka, tylko żeby się ułożyła na dnie, żeby leżała przymurowana do dna. I wtedy ja sobie mogę tą przynętą tam ćwiczyć. I wtedy można sobie, tak jak powiedziałem, zwiększać, zmniejszać wysokość do momentu, w którym będzie najlepiej rybkom pasowało, żeby nam wzięło. Drugim ważnym detalem jest sam ciężarek, kochani. Ciężarek jest na tyle ważny, że czasami po prostu jest dobrze tak, żeby, jak najprościej wam wytłumaczyć, żeby nie odbijał od dna. Kiedy machniemy kijem, podbijamy się, nawet lekko kołowrotkiem podciągniesz do siebie, to żeby go nie wyskakiwał, tylko żeby poszedł po dnie.
Czasami trzeba go przymurować, dokładnie, żeby był przy dnie, dlatego jeżeli damy za ciężki ciężarek, <coughs> kij będzie troszeczkę przysztywny czy tak dalej, będzie nam podbijał, zakręcimy albo bardzo wolno, naprawdę bardzo wolno trzeba będzie kręcić, bo przy szybszym, lekkim za-, podciągnięciu on będzie wyskakiwał nam do góry, co często jest całkowicie niepotrzebne. Lepiej jest, jak on się trzyma dna, no bo sam drop shot jest to technika typowo przydenna, ona się powinna trzymać przy dnie i w tym momencie ważny jest ciężar. Ciężarka, który stosujemy. Naprawdę jest to bardzo ważne, z tego względu, że, no tak jak powiedziałem, żeby nam nie wybijało, żeby trzymał się przy dnie. Znowu nie tak, nie tak ciężko, żeby aż kij się giął, żeby ciągniemy, dlatego ja zawsze powtarzam, żeby kijów nie przeciążać. No i kijek dobry jest do dropshota, są jednak kije z bardzo czułą szczytówką, <coughs> delikatną, wklejeczki, nie wklejeczki są bardzo dobre. Ja łowiłem tubularem, łowiłem i wklejką i powiem wam, że na wklejce zawsze miałem troszeczkę lepsze efekty. Dlatego też, tak jak mówię, ciężarek jest bardzo ważny. No z tym, że tutaj nie ma żadnego problemu ze zmianą ciężarka, bo tam żadnego wiązania, nic. Dlatego proponuję te samo zaciskowe, zaciśniesz chrast. Dziękuję, Amba Fakima. Coś tam było, czegoś nie ma, ale on już trzyma, wisi i jest wtedy bardzo, bardzo fajnie <clears throat> i działa. Także tak jak powiedziałem, na zimę, wiosną jest to naprawdę jedna z lepszych, jedna z najlepszych technik, kiedy ryby jeszcze są przy dnie, bo tam jest w miarę stała temperatura, ona się, wody nie zmienia się. Także <coughs> ogólnie jest zimno, ryby są, jak, jak wiecie, metabolizm się zmniejsza, one przy dnie chętniej biorą to, czego co im spod pyska nie ucieka, nie ganiają. Także drop shot daje nam tą możliwość łowienia tych leniwych, chimerycznych ryb. No i tak jak powiedziałem, zmniej-, zwiększanie odległości, bo przecież trzeba się liczyć jeszcze z tym, nie powiedziałem, że na przykład, no dobra, teraz zwiększymy troszeczkę długość. Nie za długi zrobię, żeby, <coughs> żeby było widać, że jeżeli łowimy na przykład z wyrzutu, kochani, wertykal byłoby całkiem prosto, nad dnem, prawda? Ale kiedy w żyłce, żyłka się układa tak i ta wysokość, tak czy owak, zmienia się ze względu na kąt, ze względu, zmienia się y, wysokość między dnem a, no, a haczykiem, a przynętą. <coughs> Dlatego takie rzeczy trzeba brać pod uwagę, jak, jak wysoko chcemy tą przynętę nad dnem. No ja to średnio daję tak około dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu centymetrów nad dnem dawałem. Ale bywają momenty, że daję króciutko, jak, tak jak Tokyo Rig. Tokyo Rig, tak jak powiedziałem, jeszcze wrócimy do tej techniki.
I daje króciutko, że szuram po dnie i wtedy, tak jak powiedziałem, w ogóle w spinningu musicie wiedzieć, tu wielu kolegów z Was wie, że często nie zmiana przynęty, że tam z zielonej na białą, z białą i na czarną, tylko po prostu zmienić dociążenie. Czasami właśnie przynęta, na którą nie chciał brać, odpowiednio dociążona, a tu może być na, tak, że właśnie zaczyna brać. I tak samo jest w dropshocie, kochani. Odpowiednio dobrany ciężarek, ciężar wyrzutowy wędki, ciężarek tak, żeby nam nie wyskakiwał na dno, jak podciągamy go do siebie, tylko żeby przesunął się pod nie. I wtedy wystarczy tylko metr przeciągnąć i lekko poszczuć ją, poszarpać, dać luzu, żeby ta przynęta nad dnem lekko poskakała i znowu chwila, moment podciągnąć bliżej. Nie cały czas ściągać, tylko po prostu punktowo ją tam, wtedy obszukacie sobie cały teren i dacie czas do namysłu, żeby zdążyła Wam uderzyć. To także myślę, że to tak w przybliżeniu, bo o tym też można byłoby dużo mówić, dużo gadać, ale żeby nie mieszać w głowach, myślę, że to w zupełności wystarczy, żeby wiedzieć, jak połowić sobie na ten boczny trok, yy, mówię na ten drop shot. A powiem Wam szczerze, jest to technika naprawdę bardzo, bardzo skuteczna. Ona jest skuteczna praktycznie przez cały rok. Latem można również łowić i tak dalej. Są dni, kiedy ryby właśnie siedzą przy dnie i tak dalej. To drop shot załatwia sprawę dość szybko. Dobra, kochani, myślę, że Wam przybliżyłem troszeczkę, jakby co, kochani, to ja Was pozdrawiam. Niech moc będzie z Wami. W następnym filmiku już sobie pogadamy o bocznym troku.